Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was w kolejnym odcinku z Wardiska na kanale. Moi drodzy, możecie zostawić łapeczkę, subskrypcję, a ja was serdecznie zapraszam na moje kochane bosiki, które dzisiaj będziemy bili, a mianowicie będziemy bili takie bossy jak Chwarek. I zaczynamy sobie od Chwarka cztery razy, ja zawsze uwielbiam zaczynać od Chwara sobie, bo tam najciekawsze dropy od razu lecą, także zaczynamy od Chwarka. Dobra, a więc mamy pierwszego bosika do odcineczka, widzowie, jest to Chwarek. I ogólnie, co mogę wam tam, wam tam ciekawego powiedzieć, to planuję zrobić reset. Opowiem wam trochę o tym resecie. Mianowicie chcę zrobić tak, widzowie, żeby zrobić sobie krytyczny na M sześć, bo mogę, co nie? Krytyczny na M sześć zrobić. Mam do was takie pytanie w komentarzach, bo ja już pewnie to zrobiłem i wam też to pokażę. Czy to było opłacalne ro- robić M sześć krytyczne, bo dochodzi mi czterdzieści osiem procent chyba obrażeń, co nie? Z tego co pamiętam, wydaje mi się, że to jest sporo i to się przełoży na jakieś pięćset, pięćset yy, obrażeń tych, tych później, co nie? Co będą wchodziły w bossa, także no, że tak was zapytam, co nie? A pewnie i tak będziecie widzieli, jak tutaj postępy moje po tym resecie, jak będziemy Chwarka ubijali, czy będzie szybciej, czy nie będzie szybciej. Także wiecie, o co chodzi. Dobra, co tu się dzieje? Na razie dostaję wciry, mam tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery H P. Jakieś tam porady widziałem, że coś jak Chwarek macha toporkiem, o tak jak teraz, to żeby e, bić sobie z wirującego ostrza, ponieważ to zbija tam defa mu na blisko, co nie? O kurde, patrz, skubaniec. I sobie aury teraz nie wrzucił. Widzisz, widzu? Jak oglądasz ten odcineczek, pozdrawiam cię serdecznie. Zostałem oskamowany przez Chwara właśnie. Ale dobra. I teraz dajemy tak, dajemy ataki i zobaczymy, czy będzie lepszy procent. Czy to naprawdę aż tak działa, że tak zbije tego defa? No pewnie, że tak działa. No kurde, to jest zajebista taktyczka od widza. Nawet bym powiedział, że przezajebista. E, dobra, czekajcie, bo tu będę miał przewalone prawdopodobnie. To sobie zrobię tak. Mi się wydaje, żeby... Dobra, przeżyłem. Mamy to. Mamy to. Tak czułem, że nie będzie defa dawał sobie, co nie? Dobra, pierwszy chwarek pada. I uwaga. O kurde, ej. Subdrift Above poleciał. Z pierwszym chwarem. Co jest grane? Subdrifek Above. Abafik też chyba nawet w dobrej cenie mi się wydaje, że stoi. Zaraz zobaczymy. Above. sto pięćdziesiąt pięć platynki, no widzowie, tak ja dzień mogę zaczynać, tak dzień można zaczynać. Dobra, przechodzimy do y, next chwarka. Podkusiło mnie, widzowie, coś mi powiedziało Malberio, idź i zrób y, elitę y, na chwarku. No i co, no i wbiłem się na elitę, no i będziemy klepać elitkę, tak? Pamiętam, że na łuczniku elita była na chwarze jedną z najlepszych elit, bo tam leciały cały czas prawie bidrify jakieś fajne, co nie, bandy, teldy, y, alorny i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że dużo tych driftów nakładałem na swojego łucznika.
Rewolion do mnie mówił też. Rewolion do mnie mówił: Malberio, bij elitę, czemu pomijasz elitę i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, bo mi się nie chce, szkoda czasu na elitkę. Ale stwierdziłem, że pójdę i zobaczymy, czy coś odda ta elita, czy nie odda. Oczywiście, że nie odda i pewnie jeżeli bym tak chodził to elitę cały czas, to i tak tylko i wyłącznie bym tu pustkę widział, obstawiam. Dobra, lecimy na chwarka, przynajmniej trochę expa więcej wpadnie. Dobra, no to wjeżdżamy w drugiego chwarka i jeszcze resetu nie zrobiłem, dopiero po tym chwarku będziemy resetować, bo zapomniałem i od razu wbiłem na instancję. To wam też od razu powiem. Nie wiem, jakim cudem zabiłem teraz pierwszego w, w jedną rundę. <laughs> Aż sam w szoku jestem. E, dobra, czekajcie, to tu możemy wjeżdżać chyba full dymygy, no możemy dać dwa rozprucia, co nie? Zawsze fajnie, jak te rozprucie będzie, bo wtedy jednak te hity wchodzą takie dosyć, powiem wam szczerze, duże, bo już po prawie trzy tysiące. No chyba, że mu wejdzie te całe T T T, to będzie lipa. Dobra, czekajcie, możemy użyć gniewu, okej. Dawaj. Cyk, cyk. cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt dwa H P. No, na dwa hity jesteś. O kurde, patrz jak wybronił. I pewnie teraz toporkiem machnie i da sobie aurę, obstawiam. Nie, nie dał. O dziwo nie dał. Powiem wam, że zawsze w takich momentach prawie daję sobie aurę. Ale ubiliśmy. I uwaga, drugi chwarek dzisiaj, jedna elita na chwarze ubita. I czy z tego chwarka coś wypadnie? Ty no, tropy trwogi dwa poleciały, kurde, no to niefartownie trochę, powiem wam, niefartownie. Dobra, idę się resetować i zaraz zobaczymy, co mi barbarzyńca będzie wyczyniał tutaj na instancji. Dobra, mamy y, trzeciego chwara dzisiaj do ubicia i słuchajcie, powiem wam tak, że tak się zapędziłem, że ominąłem elitkę. Wyczyściłem wszystko, wszystkie, wszystko zaświeciłem, chyba wszystko, nawet nie, nie jestem pewien do końca. Coś mi się na głowę wkręciło i poleciałem dalej sobie prosto i ten. I no, i nie ubiliśmy elitki, tak? Ale dobra, trudno, takie sytuacje się zdarzają. Ja się przyzwyczaiłem do tego, że ja cały czas bez elity latałem, pewnie dlatego obstawiam, że przyzwyczajony byłem i to mega bardzo. O, dał toporek sobie. I teraz czekaj, teraz damy tak jak widz mówił, aczkolwiek to jest pierwsza forma, także tutaj i tak się nic ciekawego nie podzieje. I damy teraz ataki. No spoko, jeszcze dużo H P mi zbije teraz pewnie. Chociaż nie. Nie, nie ma tragedii, dobra. Jednak w miarę się udało to przetrwać. No i teraz ta, teraz gniew. Eee, no dobra, i teraz rozprucie możemy dać. A, ogólnie resetu nie robię. Stwierdziłem, że resetu nie robię, bo nie miałbym rozprucia na M trzy i w ogóle reszta umiejętności by leżała i kwiczała, jakbym dodał na M sześć krytyczne, dlatego zrezygnowałem z tego i powiedziałem, że pierdzielę i nie robię. Dobra, machnął toporkiem, to trzeba dać ten. Eee, trzeba dać wirujące ostrze. No kurde bije, no skubany bije akurat. Coś to jakieś niefartowne, widzu, się dzieją rzeczy. Akurat teraz jak daję toporek, to on musi bić, co nie? Nie wiem, co on teraz zrobi za animację, ale czekaj, dam full ataki.
No pewnie i tak padnę, dobra no. No padłem, no ja, ja, jak żeby inaczej. A zbiłem mu chociaż coś? <laughs> Nie. Mam takie słabe procenty, bo mam takiego debuffa, że to jest szok. Dobra, będzie trzeba robić drugie podejście niestety. Jeszcze tak bandzik nie oddaje. No to mamy drugie podejście pod y, chwarka. I teraz tak, dajemy wszystko tak samo. Nie wiem, czasami jak, na jakimś farcie, chyba jak R N G mi dopisze, to zauważyłem, że mam takiego farta, że zabijam to na jedno podejście, a czasami yy, mam jakiegoś pecha człowieku i nie mogę tego ubić nawet na dwa podejścia. Czasami też tak się zdarzy. Wiecie co? Zrobimy sobie tak, tak, tak. Dobra, czyli zbijemy mu teraz defa, tak jak widz pisał. Powinno się troszeczkę rozdefić na blisko. Damy sobie przy okazji gniew i wydaje mi się, że powinno paść. Jak macie jakieś protipy, tam widziałem, że parę widzów właśnie pisało o tych protipach i tak dalej. O, się nie zdefił się skubany i tak dobrze. To dawajcie znać w komentarzu, ja to z miłą chęcią wykorzystam. No kurde, tropy trwogi dwa. No niestety. Jakiś dzisiaj niefartowny dzień. Został nam jeszcze jeden chwarek do ubicia, ale coś dzisiaj dobrze to nie wróży, widzowie, naprawdę. Tylko subdrift above jak na razie. E, mamy elitkę, widzowie, tylko elitka to jest niestety nasza druga dzisiaj, bo Malberio, tak jak mówiłem wcześniej, się pośpieszył, człowieku się zapędził i pobiegł hen daleko przed siebie. W ogóle teraz zobaczyłem, że nieugasły ma dziurę w nodze. No ale jest w sumie szkieletem, tak? Także może mu coś mięśnie wyżarło. Yy, dobra, co tu się dzieje? Dajmy sobie może gniew, bo już widzę, że mam debufka jakiegoś. Mierzony tam tragedii nie zrobi. Strach już może zrobić leciutko. Dobra, czekajcie, damy sobie gniew. Yy, I powinno być chyba git, bo mamy furię wrzuconą. Wiecie co, ja z tym płomieńcem ja przestałem go chodzić, powiem wam dlaczego, szczerze wam powiem. Bo padałem na nim i mnie strasznie denerwowało. Teraz widzę, że jest trochę lżej, aczkolwiek nie wiem, czy właśnie zaraz nie zginę. Jak tak dalej pójdzie. Ale nie, chyba nie powinienem. Na trzydzieści cztery procent akurat mój barbarzyńca lubi trafiać, ale jednak mamy problem chyba. Jeszcze taranek dostałem. I ja pier... To obszarówki nie ma chyba, co? dwadzieścia sześć procent szansy na trafienie, nie gadaj. Ja cię pierdzielę. Powiedz, że to przeżyłem. Nie, widzowie, dobra, tego się nie spo-, to się wytnie chyba, wiecie? To się chyba wytnie. Czasami mam wrażenie, widzowie, że to się dzieje tak specjalnie, żeby był kontencik, ale no nie spodziewałem się, że będę miał dwadzieścia parę procent szansy na trafienie z dystansu, jak go cały czas z bliska bi-, biłem. Coś mi się wydaje, że tu płomień się zbugował leciutko. No i kolejny płomień, płomień pusty i idziemy na chwarka. Dobra, mamy ostatniego chwarka na tym odcineczku na pewno, bo jest to czwarty chwarek już, także odbierzemy sobie od razu pięć kluczy po nim i pójdziemy, nie wiem co pójdziemy, zaraz wam powiem, tylko go ubijemy. Na razie myślmy tylko i wyłącznie o chwarze, tak? Tak jest najlepiej, bo tak jest większa szansa na dropa w sumie. Nie wiem czemu, ale ja tak twierdzę. Dobra, dwa razy gniew poleciał. cztery tysiące H P mu zabraliśmy.
Tu już powinien zginąć. Dobrze, jest gitara. tysiąc sześćset szesnaście H P mamy. Damy sobie dwa razy rozprucie. Fajnie nam to zwiększy dymygy. Mamy to na M trzy w końcu, tak? Temu to warto używać, mi się wydaje tego. Bo to nie podbija mało dymygy, a dosyć nawet całkiem sporo. <clears throat> No i dobra, i teraz pytanie za sto punktów. Czy ja to w ogóle ubiję znowu na jedno podejście, czy na dwa? pięćdziesiąt pięć procent mam, nic nie trafiam, nic nie trafiłem w rundzie. Aż mi się gniew załadował, co nie? Jak zobaczył te procenty pewnie. Masakra. I teraz pewnie zginąłem. Nie, żyję jeszcze. Ej, to jest szansa, że to zabiłem, bo mam furię i rozprucie. No ale nie, no nagle procenty mniejsze, kurde. To w następnej rundzie padamy raczej. No dał toporek sobie, to, to nie wiem, czy to dużo zmieni akurat. Mm. A, no i tak, zginęliśmy z tego, z podpałki. Fajnie. W ogóle z ciekawości wam powiem, że na tej instancji spędziłem osiemnaście minut. Tak powiem wam tak szczerze, co nie? Spędziłem tutaj osiemnaście minut. Nie wiem, czy ja czegoś w tle przypadkiem nie robiłem na YouTubie albo czegoś. No, ale spędziłem dość dużo czasu, także mam nadzieję, że mi to yy, pan Chwarek wynagrodzi oczywiście. Dobra, dajmy sobie pięć toporków. Może jak dajesz pięć toporków, to jakoś mu zmniejszysz tego defa, bo tak wcześniej, kurde, się jakoś zwyczajnie nie zmniejszył, co nie? I miał w sumie dobre procenty i szanse na unik. Dobra, dawaj gniew. A tu i tak chyba pada. No, jeszcze jeden hit wystarczy, to na pewno raczej trafimy. Uwaga, czterdzieści pięć procent szans na trafienie. I czy Chwarek coś odda? No nie, no pustak, kurde, widzowie, pustak. Ale za to się pochwalę, że zaraz tutaj Bandzik wbija y, szósty poziom, co nie, już mało mu brakuje. Teldzik już wbił szósty poziom. Jeszcze tylko to dobić do szóstego. Ile mamy nakryta procent? siedem i pół procent. Dobra, podsumowanie króciutkie. Co tu mamy? Tropy trwogi, e, subdrifa Abafa i w sumie nic więcej. A teraz zapierdzielamy na pana Iwrawulka. No i dobra, mamy pierwszego Iwrawula i powiem widzowie wam tak, zastanawiam się nad, nad jedną rzeczą, bo mam minus cztery i pół procent na dropa na tej instancji, co nie? I czy to się opłaca w ogóle chodzić, tego Iwrawula, czy się nie opłaca? Bo zrobimy sobie pięć sztuk Iwrawula, tak samo jak na ostatnim odcinku. Właśnie tak sobie rozkminiałem teraz, co nie? Czy to w ogóle w dupę się opłaca? cztery i pół procent na minusie i zdropimy gidladany takie. No zobaczcie, tutaj możecie sobie zerknąć, zobaczyć. E, instancja trzy minuty, bonus za poziomy minus cztery i pół procent. No to ja nie wiem, czy się to opłaca, oj nie wiem. Dobra, mamy drugiego Iwrawulka, troszeczkę z opóźnieniem odpaliłem nagrywanie, ale nic się nie dzieje, słuchajcie. I kurde, no pogubiłem się trochę, przepraszam, bo się zamyśliłem, wbiegłem człowieku w tego Iwrawula jak jakiś opętany. Nie wiem, o co tu chodzi. No i dobra, no i co, no i co, Iwrawulku? Masz coś dla mnie tam w kieszeniach? Coś ten, ten? Ale krytyki już siadają, co? Zauważyliście to, widzowie? Jaka zmiana u Malberio? Już krytyki, siedem i pół procent nakryta. Także wiecie, już coś jakoś to zaczyna wyglądać powoli.
Kolejny synk na dwudziesty poziom i jakaś wielka flasza poleciała. Nie, te synki na dwudziesty poziom to są do usunięcia z tej instancji. W trybie natychmiastowym i pilnym. Dobra, mamy kolejnego Iwrawulka, widzowie. Nie wiem, który to jest. Podejrzewam, że to jest trzeci Iwrawul, ale pewny nie jestem. Możecie mnie poprawić w komentarzu. I myślałem, że skopaniec na rundę zejdzie, ale nie udało się go zabić na rundę. Aczkolwiek teraz jak tak patrzę, to to na spokojnie, widzowie, idzie wszystko. Uwaga! Czy będzie jakiś dropek? Coś tu Iwrawul przyszykował? No nie, no wielka flasza niszczenia, naprawdę? Żeby takie rzeczy się działy? Który to był Iwrawulek? Czekajcie, na szybko sprawdzę sobie. Jeszcze dwa zostały, czyli to był trzeci Iwrawul. Jeszcze dwa przed nami, także let's go. No i mamy czwartego Iwrawulka dzisiaj. Może mi się wydaje tak, ostatnio byliśmy Iwrawuli ile? Pięć sztuk chyba ostatnio Iwrawuli zrobiliśmy. Dzisiaj też zrobimy pięć sztuk. Live'a nie było, bo mi internet wysadziło, krótko mówiąc, i streamka nie było. Nie wiem, jak to dzisiaj będzie z live'em. To znaczy, w sumie ten odcinek dopiero jutro wleci na YouTube, bo będę nagrywał teraz odcinki z lekkim opóźnieniem. Ale to mi się wydaje, że nic nie szkodzi. E, także uwaga, Iwrawulku kochany, czy ty dasz dropa jakiegoś dla mnie tutaj dzisiaj, czy ty jesteś w takim stanie, że ty nie dajesz dropów? Nie dał, stary trzeci synergol wyleciał z niego, czaisz to? Trzy synergole. Proszę bardzo, jeszcze jeden Iwrawulek mi został, jeden ostatni Iwrawulek. I nie wiem, co później idziemy. No i mamy piątego Iwrawulka, widzowie, piąty Iwrawulek. Zobaczymy, czy tu coś przygotował dla mnie, czy nie. Z Iwrawulem taktyczka jest prosta, tu niczym się nie musisz przejmować, w zasadzie wjeżdżasz w niego full ataki i, i po prostu chłop w drugiej rundzie maksymalnie pada, co nie? Wiadomo, ja jeszcze taki dobry nie jestem, żeby to w dwie rundy, żeby to padało w ogóle w pierwszej rundzie. Dlatego zabijam to w dwie rundy. No i co? No i wielka flasza niszczenia. Nie wiem, o co chodzi, widzowie, ale ten Iwrawul zaczyna mnie strasznie denerwować, powiem wam szczerze, bo e, porównajcie sobie ze swoimi wynikami, mam czterysta czterdzieści pięć Iwrawuli i jedenaście dropów, tylko ja się zastanawiam, co to ma być w ogóle. Jak na czterysta pięćdziesiąt bossów prawie może polecieć tylko jedenaście rarków? No moim zdaniem to jest tragiczny wynik z Iwrawula, wiem, że ludzie tyle robią, jak mają dwieście ubitych. No niestety, to jest harda akurat, nadzieja pokoleń, ostatni dropek. Dobra, widzowie, wjeżdżamy w Fioka teraz. Idziemy na Fioka, zobaczymy, może Bereklice odda albo Geury jakieś. Będzie zarobas. I cyk, mamy pierwszego Fioka do odcineczka, widzowie. I słuchajcie, powiem wam taką ciekawostkę. Dzisiaj w nocy biłem Fioka i zrobiłem go z dziewięć razy. Nic skubany nie oddał, czajcie to? Nic. dziewięć razy był bity, czy tam dziesięć nawet chyba. Jak dobrze pamiętam. I nic nie oddał, pierdzielony. Pamiętajcie, widzowie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale. A se przypomnę, a co będę? Gorszy niż inni? Nie no, przypomnieć trzeba czasami dla widza. No i dobra, i teraz możemy dać sobie gniew, żeby tego zbić, bo on se tarczy na pewno, no a jak? Oczywiście, że tak. Przynajmniej tak bym go na dwa hity zdjął, więc nie wiem, po co gniew zmarnowałem, ale dobra, spoko.
Niech se będzie, co nie? No i mniejsze, ubiłem kogoś dziesięć razy i skubany nic nie oddał. Mam nadzieję, że dzisiaj w odcinku odda. Pójdziemy sobie dwa razy tą instę i zobaczymy. Jak na razie to inhibitor, człowieku, korundowy leci. No w ogóle tu nic nie ma, nic nie ma. No to mamy G M O teraz. Teraz mamy G M O. I słuchajcie, właśnie wczoraj na G M O w ogóle padłem, co nie? Nie, nie wiem jakim cudem. Nie wiem jakim cudem, ale padłem. I zostało mi, zostało mu chyba tam, nie wiem, z sześćset H P, sześćset H P chyba, a mi zostało tam. Nic mi nie zostało, bo padłem w sumie. No, także tak to wyglądało. Także mam nadzieję, że dzisiaj G M O się odwdzięczy za te padania jakimś rarkiem fajnym albo czymś tam. Ma coś przyszykowanego dla mnie, czy nie? A zaraz zabijemy, zweryfikujemy, zobaczymy. Tu lecą chyba giełury, o ile mnie pamięć nie myli. Jest taka szansa, że coś stąd leci fajnego dla mnie. Tak tego nie nałożę, ale spieniężyć można. W ogóle właśnie, ile giełury kosztują? Nie mam bladego pojęcia. Uwaga. No na komputerze to lepiej, bo ja wczoraj na laptopie gram. Uwaga. G M O pad i weryfikujemy. Weryfikacja G M O. Czy coś się nam zdropi, czy nie? Pierwsza sztuka, to ja bym nie liczył jeszcze na dropa. Średnia flasza zręczności. Chociaż powiem wam, że szczerze czasami tak jest, że kurde jednak e, idziesz tą jedną instancję i ci wypada, co nie? Ło, gełury dziewięćset platki kosztują. Lub pięć milionów, fajnie, bym już miał na Bidrifa Banda, bo brakuje mi tam sześćset platyny chyba, bo sto platyny wydałem. Dobra, lecimy na nexta. Dobra, drugi fioczek dzisiaj. Panie Fioczku, jest prośba wielka, bo widzowie też chcą zobaczyć rarka jakiegoś, więc jakbyś mógł zarzucić nam tutaj jakieś berglisy, czy co tam z ciebie leci, bo chyba berglis z ciebie zdropiłem ostatnio. No to takie panie kolejne, żeby było, na miniaturkę, żeby do odcineczka było, wiesz o co chodzi. Że tam widz kliknął jednak, bo ja nie mam co dodać na miniaturkę póki co. Póki co nie mam co dodać na miniaturkę. Dobra. Dajemy furię, furię, czyli furię, czyli tą furię, wiecie którą furię? O, tą furię, czyli gniew. No i dobra, Fiok ma sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt dziewięć H P. Ja dostałem trutkę, ale paść to i tak raczej padnie na spokojnie. Proszę, Fioczku. Teraz albo nigdy, stary, naprawdę. Noż ty kurde gnoju. Ty nic nie dał. No to teraz ty, G M O. To już innego wyjścia nie widzę. Naprawdę. Ja wiem, że ja mam dużo dropów z tej instancji, bo chyba zrobiłem nie wiem ile sztuk. Ile sztuk zrobiłem? Z dziewięćdziesiąt i chyba mam trzy dropy z Fioka, a z G M O nie wiem ile mam. Bym musiał zobaczyć i sprawdzić i ten, i zweryfikować, co nie? Jak to wygląda. Koniec końców. Ale no to musi. To musi. Wczoraj był bity, dzisiaj jest bity, no i od wczoraj, kurde, rarka nie widziałem żadnego, od w ogóle tej nadziei pokoleń zdropionej. Nie widziałem żadnego rarka. Także panie G M O, bo pana też się to doty-, dotyczy tak jak Fioka. No musisz coś tu stary wyrzucić, musisz. Nie widzę innej opcji. Ale traf coś. Są takie procenty słabe, mam kurde trzydzieści parę procent ty. Dawaj, teraz. Teraz, tak jest. Bardzo ładnie. Trzecia runda padła, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga.
I cyk. No i pustka, stary, co jest grane? Ej, dobra, idziemy gorzałki. Ja jeszcze tylko na szybko sobie zobaczę, pozwolę sobie zobaczyć G M O. E, Poznanie. dziewięćdziesiąt osiem, dwa rary. E, Fiok. Trzy rary dziewięćdziesiąt dziewięć. No kurde, no. A to wczoraj jeszcze miałem tego zgona, to ten. Dobra, idziemy na gorzołeczki. No siema widzowie, witam was serdecznie na Wołgu i słuchajcie, chcę się pochwalić, bo zajęło mi dojście tutaj siedem minutek. siedem minutek plus jeszcze potałem i tak dalej, i tak dalej. Więc w siedem minut udało mi się dojść do Wołga. Wydaje mi się, że to jest zacny wynik, wiecie co? W pierwszej e, turze wpierdzielę mu debufka, to znaczy postaram się, bo pewnie i tak on nie zabije, obstawiam. Ale zawsze można się postarać go ubić jakoś fajnie. Dobra, dobra, jest, jest wygrana. Przynajmniej tak mi się wydaje, co nie? Że tutaj mamy wygraną, widzowie. Zobaczymy jeszcze, muszę tylko trafiać teraz. Chyba że on będzie mnie trafiał. No a trafia, skubany wszystko. Dobra, uwaga, ważna runda. No co jest grane, czemu? Ja pierdzielę, ile to ma ataków, ty. Nie no, próbuję. Padłem. Kurde, padłem. Ile H P mu zostało? A, nie trafiłem, ale procenty słabe. Ja pierdzielę, nic nie trafiłem. Co ty dupisz? No dobra, no to zaraz tu wracamy. Powróciłem, widzowie. Powróciłem do Wołga. I czy Wołg, yy, czym nas, czy, czymś nas tutaj yy, ten? Wiecie, o co chodzi. Coś dropnie czy nie dropnie? Dobra, trzy tysiące mu bijemy. Eee, on nas bije po sto siedemdziesiąt siedem, ok. Jak macie jakieś protipy właśnie na taką instancję, widzowie, jak yy, Wołg i tak dalej, i tak dalej, to dajcie znać w komentarzu. Ja z miłą chęcią poczytam o tych waszych opiniach na ten temat. A na razie to ja się nie mogę wbić w niego, ty. Ja chyba drugi raz padnę w ogóle, co jest grane? Może ja coś tu źle robię? Może tu jakiś błąd popełniam bardzo ważny. Nie no, teraz już powinien paść, bo chyba na dwa hity jest. Więc nie powinno być tragedii. Zaraz sobie zobaczymy. Dawaj, raz i dwa. Dobra, i cyk. Coś źle zrobiłem, jestem pewny na sto procent. Czegoś nie dałem, coś ten. O, dwa tropy trwogi. I czterdzieści cztery tysiące sześćset trzydzieści dziewięć psychodoświadczenia. No co to w dupę jest? Dawaj jakiegoś rarka, kurde, dzisiaj na, na odcinek, a nie jakieś tropy. No i co widzę, znowu mi dało tego bydlaka i teraz nie wiem, jaką taktykę dać, żeby była dobra na niego. Nie mam pojęcia. Wiecie co? Ja bym sobie, kurde, chyba pierdzielił tą furię. Bez furii pociśniemy, nie wiem, on wydaje mi się, że da jakiegoś debuffa mocnego. Ja bez furii będę cisnął. Nie wiem, czy to jest sens, czy dobrze robię, czy źle robię. Jeżeli będę czuł, że jest źle, no to, to jest źle. A to jest taka taktyka, widzę, to jest taka taktyka. Dam sobie trzy punkty akcji na y, blisko.
Już dostałem debuffa, już dostałem strach. No i z dystansu bije, co nie? Tylko dodałem jeden punkt akcji. No nic nie mogę trafić na pięćdziesiąt trzy procent, no. Dobra, ale nie, wi- widzę, że jest dobrze, naprawdę. Widzę, że jest luks. Teraz możemy sobie dać furię. Możemy dać tak. I to siądzie. To widzowie siądzie. Zobaczycie. dziesięć tysięcy H P ma. Jeden krytyk i dwa hity. Dostałem zaćmę. Zaćma mi coś robi? Nie. Chyba zaćma wydaje mi się, że nic nie robi. No dawaj. O! O kurde, no, no i mamy. Naprawiłem swój ostatni błąd. I czy dropnie coś? No trzy tropy trwogi, żartujesz sobie ze mnie? Ja nie mam rarka nawet do odcinka, stary. Ja pierdzielę, ale za to tropy trwogi fajnie tu lecą, polecam wam. Jeżeli chcecie sobie przyfarmić i zarobić, to tropy trwogi zajebiście lecą. No i co tam, bandzik, człowieku, poziom piąty. No i dobra widzowie, to na tyle w tym odcineczku. No niestety takie odcinki też się zdarzają, gdzie Malberio tu nic nie dropi, chociaż poleciał Subdrift Above. Nie wiem, czy to go nie użyję w miniaturce. <laughs> Zobaczymy. Dobra widzowie, strzelcie łapeczkę, zostawcie subika na kanale, ja was pozdrawiam i do następnego odcineczka. Siema, yo i cześć.